Jak zapowiedzieli, tak robią. W środę szefowa administracji osiedla Sobieskiego oraz strażnicy miejscy wizytowali miejsca dogodne do wyznaczenia tzw. stref ruchu. Miało to związek z wprowadzeniem w życie nowelizacji przepisów drogowych. Sęk w tym, że przekładanie teorii na praktykę często bywa kłopotliwe.
Będziemy musieli się pochylić nad mapami jeszcze, sprawdzić, czy jest to wydzielona droga na mapie, czy nie, bo tylko wtedy można ustawić taki znak. No cóż, do tego znaku trzeba ustawić jeszcze inne, takie jak zakaz zatrzymywania się, zakaz wjazdu, zakaz parkowania w godzinach od do.
Wygląda więc na to, że osiedlową komunikację czekają wkrótce spore zmiany. Dla jednych korzystne, innym z kolei mogą wydawać się zbędne. Jedno nie ulega wątpliwości, o ile nowe przepisy będą egzekwowane, dobrze wpłyną na estetykę całego osiedla, ale już na portfele lekkomyślnych kierowców niekoniecznie.
W tej chwili na drogach wewnętrznych straż ani policja nie mogą interweniować. Jak się ten znak pojawi, no to wtedy jak ktoś zaparkuje na terenie zielonym czy w miejscu niewyznaczonym do tego, no musi się liczyć z tym, że zapłaci mandat.
Tak więc paradoksalnie strefa ruchu ów ruch dla zmotoryzowanych w pewnym sensie zamyka, a właściwie ogranicza to, czym on się kończy, krótko mówiąc, postój.
Tych miejsc parkingowych, jak wiemy, jest mało, ale też nie można stawiać samochodów na terenach zielonych, niszczyć też tego, tak? Bo jakaś część musi tego zostać. No, będą musieli szukać po prostu wolnego miejsca do zaparkowania, no, dalej gdzieś od swojego bloku czy miejsca zamieszkania.
W pełni oznakowane strefy ruchu pojawią się na osiedlu Sobieskiego jeszcze w tym miesiącu.